Wymienić piec. Stowarzyszenie będzie otwarte dla każdego, kto chce dbać o czystą Polskę. Czy wiesz, że człowiek wykonuje dziennie ponad 20 tysięcy wdechów? I to 15 razy na minutę.
A czy wiesz, że wdychając zanieczyszczone powietrze wypalasz nawet paczkę papierosów dziennie, mimo że nie jesteś palaczem?
Z powodu smogu rocznie w Polsce umiera około 45 tysięcy osób, czyli 15 razy więcej niż ginie w wypadkach samochodowych.
W sezonie grzewczym zwiększa się ilość osób, które zgłaszają się do gabinetów lekarzy z powodu kaszlu, świstów, duszności, z powodu zaburzeń rytmu serca.
Pod wpływem pyłów dochodzi do rozwoju zmian miażdżycowych, co doprowadza do zakrzepicy w tętnicy, zawału serca i udaru mózgu.
Każdy z nas ma na to wpływ, bo połowa polskiego smogu pochodzi z kominów naszych gospodarstw domowych. Dlatego w wielu województwach obowiązują przepisy nakazujące wymiany kopciuchów. Smog to bardzo poważny problem, ale możemy sobie z nim poradzić. Wystarczy, że wymienisz stary kopcący piec w swoim domu.
A co zyskasz po wymianie kopciucha? Lepszy komfort życia, więcej czasu dla siebie i rodziny, dom bez szkodliwego pyłu, więcej siły, bo nie będziesz musiał nosić kolejnych ton węgla. Dużo niższe koszty wymiany pieca dzięki specjalnej dotacji. Każdego dnia razem dbajmy o nasze środowisko.
Poznaj super piątkę jednolitego systemu segregacji odpadów.
Pomyśl o surowcu w podziale. Ja ratuję plastik i metale.
Tu odkładać papier trzeba, dzięki temu chronimy drzewa.
Szkła zbieranie, oszczędzać zasoby ma za zadanie.
Odpady biodegradowalne to żyzna gleba.
A zmieszanych odzyskać się już nie da.
Piątka za segregację!
Segregowanie ma sens. Dowiedz się więcej na nasześmieci.pl.